Przed nami bardzo ważne decyzje. Jeżeli Niemcy w pełni wykorzystają wszystkie procedury dotyczące readmisji migrantów, to będą mogli wysłać do Polski nawet 40 tysięcy osób. Tak informuje portal interia.pl. Mamy wielką burzę w sieci. W tym samym czasie rząd publikuje strategię migracyjną na lata 2025-2030. Prawo i Sprawiedliwość składa swoje wnioski do tej strategii, przedkłada swoje dokumenty i prosi, żeby Donald Tusk, jeżeli leży mu dobro Polski i nasze bezpieczeństwo na sercu, żeby te dokumenty podpisał, a to wszystko kwituje europoseł Patryk Jaki, punktując premiera Donalda Tuska ważnym wpisem w mediach społecznościowych. O tym wszystkim w nowym materiale. Zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jeżeli chcecie państwo pomóc w rozwoju tego kanału, to bardzo proszę o trzy rzeczy: o suba, o łapkę w górę i o komentarze dla zasięgów. Te rzeczy najbardziej nam pomagają w rozwoju. Można nas również wspierać finansowo tutaj w tych miejscach, strona patronite.pl oraz tutaj portal YouTube, przycisk wesprzyj. To, szanowni państwo, mówimy o migracji, bo ten temat od tygodnia jest na tapecie. Niemal codziennie się przewijał przez polską debatę publiczną, polityczną, czasami bardziej, czasami mniej, jednak ciągle krążył, bo mowa tutaj między innymi o tym, że za ponad 430 milionów złotych w Polsce ma powstać 49 centrów integracji cudzoziemców. Taka wiadomość gruchnęła w ubiegłą sobotę, mniej więcej w tym samym czasie, kiedy Donald Tusk na konwencji Koalicji Obywatelskiej zapewniał, że musimy wzmacniać bezpieczeństwo Polski, musimy wzmacniać granicę polsko-białoruską. Donald Tusk wówczas zaproponował zawieszenie prawa do azylu. Ta propozycja, ona spotkała się z wielką krytyką i niezrozumieniem. Dlaczego? Ponieważ nie można od tak sobie zawiesić prawa do azylu, bo tego nie ma w polskich przepisach. Donald Tusk próbuje się tutaj bronić, nawet kilka dni później w Sejmie powiedział, że on nic takiego nie mówił o jakimś zawieszeniu prawa do azylu, ale przecież to się nagrało. Wiemy, że mówił, a ostatecznie premier rozmawiał o tym zawieszeniu prawa do azylu z przewodniczącą Komisji Europejskiej Urszulą von der Leyen. Ta wyraziła aprobatę do takich działań, powiedziała, że tak, musimy wzmacniać granice zewnętrzne Unii Europejskiej, można tak robić, ale co za tym dalej idzie? Nic. Ani w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o ujednolicenie czy stworzenie jakichś ogólnych przepisów dla całej Europy, ani w kontekście polskich działań. Rząd co prawda publikuje 36-stronicową strategię migracyjną dotyczącą bezpieczeństwa na lata 2025-2030. Ta strategia, no oczywiście w swoim całym założeniu ma wzmacniać polskie bezpieczeństwo, ma zupełnie inaczej patrzeć na kwestie migrantów, kwestie przyznawania azylu w Polsce, kwestie wpuszczania cudzoziemców do Polski, ale czy ona rozwiąże nasze wszystkie problemy, to czas pokaże, bo być może, tak jak wiele różnych dokumentów, wiele zapewnień, to będzie po prostu stos karteczek, które zostaną wydrukowane i zaprezentowane dla PR-owego efektu. Niestety mam takie wrażenie, że tak się może stać. W tym wszystkim mamy jedno wielkie zamieszanie informacyjne, no bo z jednej strony rząd mówi, wzmacniamy granicę polsko-białoruską, musimy reagować dobrze na hybrydową wojnę, jaką mamy przy granicy z Białorusią, a z drugiej strony właśnie słyszymy o dokumentach unijnych, które zezwalają Niemcom, zezwalają w taki sposób, że Polska nie może tego zablokować, bo już podpisała odpowiednie dokumenty w sprawie pakietu migracyjnego, zezwalają Niemcom na wysłanie do Polski nawet 40 tysięcy migrantów. I to przypominają politycy Prawa i Sprawiedliwości. Prezes PiS Jarosław Kaczyński mówi, że mamy dodatek jako Prawo i Sprawiedliwość do tej strategii migracyjnej. Chodzi o to, żeby zapewnić Polsce bezpieczeństwo, żeby tutaj nie była realizowana polityka migracyjna Unii Europejskiej, taka stricte dotycząca słynnego hasła multikulti. I Jarosław Kaczyński mówi, że jeżeli premierowi leży bezpieczeństwo Polski na sercu, leży dobro Polski na sercu, to powinien ten dokument podpisać. Zapewne Donald Tusk tego dokumentu nie podpisze, ale bardzo ciekawy wpis i na niego zwróciłem uwagę w sposób szczególny. Popełnił w mediach społecznościowych europoseł PiS, wiceprezes PiS Patryk Jaki. Posłuchajcie, szanowni państwo, ja kilka zdań przeczytam. Wyjaśniam, jak ekipa Tuska robi z ludzi i dziennikarzy zwykłych i tutaj kilka kropeczek, to sobie dopowiedzmy. Punkt pierwszy. Tusk wiedział, że zostanie zmuszony na Radzie Europejskiej do przyspieszenia wdrożenia pakietu migracyjnego. Premier zawsze zna wcześniej draft konkluzji Rady Europejskiej. Takie konkluzje zostały też przyjęte. Zobaczcie niżej. I Patryk Jaki rzeczywiście takie konkluzje prezentuje, że zostały przyjęte w tym wpisie. Punkt drugi. Donald Tusk wiedział, że w związku z tym Polska będzie zobowiązana do przyjmowania dużej ilości migrantów z puli spoza granicy z Białorusią, np. z kierunków basenu Morza Śródziemnego. Dlatego rząd przyjął projekt utworzenia w Polsce 49 ośrodków migracyjnych. Przypomnę, że pakt obciąża kraje większe, takie jak Polska, nieproporcjonalnie większymi obowiązkami migracyjnymi. No to jest logiczne, no Unia Europejska tak stworzyła ten pakiet. Duży kraj może przyjąć więcej osób, mniejszy może przyjąć mniejszą ilość osób. Punkt piąty. Musieli znaleźć sposób, aby ukryć ten fakt w Polsce i zamieszać ludziom w głowach, więc wymyślili azyl na granicy z Białorusią po to, aby ludziom w Polsce przedstawić to jako zatrzymanie migracji. 6. Tymczasem od początku było wiadomo, że pakt migracyjny prawie w ogóle nie będzie dotyczył ludzi ze strony Białorusi. Otóż to, szanowni państwo, większość z nich przecież w ogóle nie składa wniosków o azyl, tylko ma zadanie forsować nasze granice.
Więc Tusk, przyjmując konkluzję Rady Europy, godzi się z przyspieszeniem przyjęcia tysięcy nielegalnych migrantów za zapłatę podatku migracyjnego. Jednocześnie zatrzymał wnioski o azyl na granicy z Białorusią, kiedy większość nielegalnych migrantów nie składa tam wniosków o azyl, tylko forsuje granicę. Wnioski o azyl składają ludzie, którzy naprawdę go potrzebują, na przykład Polacy uciekający przed reżimem Łukaszenki, którzy są prześladowani za polskość. Więc w dużym skrócie Tusk wpakował nas w 49 centrów migracyjnych, czyli pokrycie całej Polski nielegalnymi migrantami, które zmieniają nasz bezpieczny kraj w to, co widzimy na Zachodzie. I będzie to nieodwracalne, a w zamian załatwił prawie nic. Tutaj dalej Patryk Jaki mówi, że gratuluje, cytuję, głupcom, którzy się na to nabierają. No cóż, powiem tak, no rzeczywiście wygląda to źle, bo jeżeli z jednej strony mamy przyjmować w ramach pakietu migracyjnego tych nielegalnych migrantów, których wyślą nam Niemcy, a z drugiej strony mówimy, że zamykamy granicę z Białorusią, tam zawieszamy prawo do azylu, to rzeczywiście jest to jeden wielki kogiel, mogiel, jeden wielki ambaras. No bo szanowni państwo, czyli dla tych, którzy naprawdę potrzebują azylu i uciekają, ja o tym mówiłem tutaj na tym kanale już dużo razy od początku tygodnia, opozycjoniści wobec Putina, wobec Łukaszenki, wobec różnych reżimów, którzy chcą dostać azyl w Polsce, nie otrzymają takiej możliwości, bo Tusk zawiesza prawo do azylu, a jednocześnie my będziemy tych migrantów z Niemiec przyjmować. To jest, szanowni państwo, jeden wielki skandal, szanowni państwo. No to tego się nawet nie da opisywać, szanowni państwo, w sposób normalny. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I jeszcze poczekajmy, bo być może w jakiś cudowny sposób, nie wiem, może rzeczywiście Donald Tusk wreszcie raz coś załatwi i nie przyjadą ci nielegalni migranci do Niemiec. Może w jakiś sposób Donald Tusk to zablokuje, choć nie wiem w jaki, bo jak popytałem tak na ofie europosłów, oni twierdzą, że no nie ma opcji. Donald Tusk to podpisał. Pierwsze podpisy tego rządu były pod konkluzjami pakietu migracyjnego w grudniu. Następnie można było jeszcze to w maju zablokować, ale oni również wówczas to wszystko przyjęli, więc wszelkie dokumenty dają możliwość wysyłania migrantów do Polski. Przypomnę, nawet 40 tysięcy osób. Oby to wszystko dla nas, szanowni państwo, zakończyło się dobrze i pozytywnie, bo nie chciałbym być w skórze polityków, jeżeli dojdzie tutaj w Polsce do jakiejś tragedii. No naprawdę grozi nam wówczas paraliż całego państwa i rozpoczną się naprawdę duże problemy, bo polskie społeczeństwo, no niestety, albo i stety, polskie społeczeństwo to nie jest społeczeństwo niemieckie czy francuskie. Tutaj ludzie się naprawdę zbuntują. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.